Siemano mordeczki, z tej strony Kabelek, a dzisiaj ze mną jest?
I
Dobrze, nikt ze mną nie jest, dobrze, czyli Karak jakiś, nie wiem, głupia nazwa jak but, no ale dobra, nieważne. A to jest właśnie pierwszy odcinek z naszego Robloxika przepięknego, ho ho ho. To jest bodajże tryb Dungeon Quest, dobrze mówię? No, Dungeon Quest. Prób no, z Arturem spróbujemy zrobić z tego serię od, od pro do noba. To jest bardzo fajny tryb, bardzo, to bardzo fajny. Polecam, Dungeon Quest jest super.
chyba od nowa do pro, a nie od pro do nowa.
Co?
Powiedziałeś od nowa? No powiedziałeś od pro do nowa. Chyba trochę na odwrót, co?
<laughs> No to właśnie, seria jest taka, że od, od pro do noba. Nie no, żart, od pro do nob, od noba do pro. Sorki. No, próbujemy zrobić właśnie z tego serię i pewnie będzie. Będzie z kilkanaście bodajże odcinków. No dołączyłeś? Bo już jest minuta filmu, a my nawet nie zaczęliśmy.
Nie było. Weź.
Mógłbyś? Mógłbyś się pośpieszyć?
No już dołączam.
No to szybciej, bo zawsze to ja byłem. Kubo, dawaj szybciej, szybciej. A teraz to ty.
No bo byłem u Marcina cicho. E, a teraz jestem w domu.
No tak, bo u Marcina to zawsze taki... A, u Marcina, a nie, bo... A, to taki Marcin, to taki kolega. Znaczy wujek. <laughs> Śmieszny. Dołączasz czy nie, bo nie ma czasu.
Już jestem, ale mi się nie wczytało jeszcze.
Jezus Maria. Jak ty tak będziesz, jak ty tak będziesz dołączał do sesji, to panie. Dołączyłeś czy nie?
E, prawie.